Szczęść Boże, bracia i siostry, siostry i bracia. Witam Was ponownie w kolejnym e, małym odcinku poświęconym pamięci bohaterów żołnierzy Armii Krajowej. Za chwilę tutaj nasz, nasz brat, nasz brat, lider opowie krótką historię tego miejsca pamięci.
Partyzantów.
E, I o, tak naprawdę sercem i duchem jesteśmy Polakami i nie wolno, absolutnie, mamy zabronione zapominać o takich miejscach, a przede wszystkim pamiętać o bohaterach. Proszę bardzo, oddaję głos mojemu bratu.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Znajdujemy się, kochani, nadal, wiadomo, ziemia zamojska, Zamojszczyzna, mała wioska Osuchy i tutaj największy cmentarz partyzancki właśnie z czasów czterdziestego, z czasu, z roku czterdziestego czwartego, gdzie właśnie Niemcy okrążyli tutaj partyzantów i tutaj na tych właśnie lasach odbyła się największa bitwa partyzancka. No wiadomo, no, bohaterowie tutaj właśnie spoczywają, e, także obejdziemy, wejdziemy tam do środka zaraz, e, żeby to wam pokazać. E, no wiadomo, Roztocze, piękne miejsce, także e, bohaterowie spoczywają w bardzo, bardzo pięknym miejscu, prawda? No tutaj mamy właśnie, niektórzy, niektórzy byli e, e, rozpoznani, to mają swoje nazwiska, ale dużo jest właśnie, e, dużo jest, było ciał, które po prostu nie można było rozpoznać, to wtedy pisze, że żołnierz nieznany.
Nieznanych. Wojtku, a powiedz, powiedz mi, jaka liczba jest tutaj tych żołnierzy?
Powiem, nie pamiętam, zobaczymy, czy tam coś jest napisane, e, może na, na, na tablicy będzie, ilu, ile tutaj jest. Ale to jest, mówię, tutaj jest jeden cmentarz, ale są cmentarzy też, e, tak jak u nas w Łukowej, i też jest e, bardzo dużo właśnie pomników i, e, i ciał leży z tamtej, z tamtego właśnie okresu. Także tutaj jest taki naj, największy właśnie ten cmentarz. Także na, naprawdę na, na całej Zamojszczyźnie e, ci e, byli po prostu chowani, bo wiadomo, e, ciała były zna, znajdowane już po całej operacji, bo Niemcy wiadomo zostawiali, a, a po prostu potem ktoś został znaleziony, dopiero był chowany, niekoniecznie tutaj, bo był chowany tam po tych parafiach, e, najbliższych wioskach. Także na, prawie tutaj na każdym e, cmentarzu e, w danej parafii e, jest miejsce, gdzie te żołnierze też leżą. E, bo mówię, bo byli różnie znajdowani, e, nie tego samego, nie w tym samym okresie.
I to działo się w latach czterdzieści cztery.
czterdzieści cztery. Tak, cała, cała tutaj po prostu ta największa bitwa wtedy się rozegrała.
Czy już powoli zbliżał się koniec wojny?
To tu mamy, bo jak po datach możemy datować, czyli czerwiec, tak? dwudziesty czwarty, dwudziesty piąty czerwiec, czterdziesty czwarty. Czyli to już możemy datować, że to w tych właśnie, w tych dniach ta największa bitwa się rozegrała.
I z tego, z tego, co tutaj widać, to to byli tak naprawdę bardzo młodzi ludzie, lat osiemnaście, lat dwadzieścia pięć, lat dwadzieścia cztery. A tutaj nieznani też, e, no,
No, tylko możesz mieć tutaj tablicy
pokój ich pamięci. Tak, i tutaj jest, są tablice
napisane. Czyli od dwudziestego pierwszego do dwudziestego piątego czerwca tak naprawdę rozegrała się tutaj ta bitwa. Cztery dni oblężenia. No i zacisnęli Niemcy e, tych właśnie partyzantów e, w tych lasach.
i wymordowali, wytłukli.
No tak nielicznie udało się im tam przedostać i gdzieś tam uciec, ale to były naprawdę nieliczni. Ale byli, co potem mogli też opowiedzieć, jak to się wydarzyło.
Słuchajcie, siostry, bracia, jest tutaj napis słowa Jana Pawła drugiego. Z wdzięcznością i szacunkiem chylę głowę przed tymi, którzy przez wieki używali tę ziemię potem całą, a gdy trzeba było stawać w jej obronie, nie szczędzili również krwi. Jan Paweł drugi. Zamość, dwunastego czerwiec tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty rok.
No i to jest też bardzo ciekawy napis. Przechodniu powiedz światu, że ci, którzy tu spoczywają, Polsce byli wierni do końca.
W Polsce byli wierni i do końca.
Polska walcząca.
Amen. Cześć bohaterom, synom tej ziemi, żywą wśród nas pamięcią toczonych przez zmagań i krwi przelanej, przekazujemy sercom potomnym.
I oto, siostry i bracia, kolejną część krótkiego filmu zakończymy. Za kilkanaście, kilkadziesiąt minut spotykamy się też w bardzo ciekawym miejscu i z bardzo ciekawą osobowością.
No to nie wiadomo, ale na pewno jedziemy do Aten, Ros- do Aten Roztocza.
Nie, wie, nie, nie wiemy jeszcze. Do Aten Roztoczy. Być może spotkamy się z księdzem profesorem Piotrem Guzem.
Tadeuszem.
Tadeuszem, przepraszam. Pomyliłem. I jeśli będzie obecny, to oczywiście będziemy transmitować. Z Panem Bogiem i Maryją. Szczęść Boże.